Coś się stało z męskimi standardami urody i mówię serio. Zobaczcie, dwadzieścia pięć lat temu Brad Pitt w Fight Clubie to był szczyt męskiej sylwetki. Ale później pojawili się superbohaterowie. Wszyscy oczywiście udają, że naturalnie zdobyli wielką masę mięśniową, ale wiemy, jaka jest prawda. To po prostu sterydy. I takie sylwetki pokazuje się jako normalne, jako coś, co można po prostu osiągnąć ciężką pracą na siłowni. A patrzcie, co mówi Henry Cavill o scenach bez koszulki w Supermanie. Przez trzy dni przed kręceniem nie mogłem pić wody. Na końcu prawie mdlałem, ale wyglądałem na niesamowicie wyrzeźbionego. Tak samo jest w social mediach. Standardem jest bycie na bardzo niskim body fat, robienie zdjęć czy nagrań bezpośrednio po treningu, kiedy te mięśnie są najbardziej napompowane i pokazuje się to jako taką normalność, jako codzienność. Prawda jest taka, że oczywiście możesz chodzić na siłownię cztery razy w tygodniu, trzymać bardzo restrykcyjną dietę, ale jeśli to nie jest dla ciebie taka hobby i pasja, którą robisz dla samego robienia, to pogoń za sylwetką może sprawiać, że po prostu po ośmiu godzinach pracy dziennie braknie ci czasu na życie. No i teraz jesteśmy w takiej pętli, że często widzę na przykład u znajomych, że ktoś coraz więcej chodzi na siłownię, jest coraz większy, ale tak naprawdę coraz gorzej czuje się ze sobą, bo ta granica przesuwa się coraz dalej. Nie wystarczy mieć duże mięśnie, tylko trzeba mieć ogromne mięśnie. Pamiętajcie, jeśli ćwiczycie na siłowni, to już prawdopodobnie i tak macie większe mięśnie niż dziewięćdziesiąt procent populacji. Nie potrzebujecie wyglądać jak Superman. Pamiętajcie, wszystko w umiarze, również mięśnie. Więcej o tym mówię w filmie na YouTubie, więc komentuj pompa, a podeślę ci link do materiału.